Czwarty, czwarty pomysł, w jaki sposób możesz zminimalizować swój strach, jest bardzo ciekawym pomysłem, bardzo inspirującym pomysłem, ale to wymaga bardzo dużego Twojego zaangażowania. Wiele gwiazd ma taki sposób radzenia sobie ze strachem i on polega na tym, żeby stworzyć, uwaga, żebyś stworzył swój, swoje alter ego. Na czym to polega? No, na przykład Beyoncé ma swoje alter ego, który, które nazwała Sasha Fierce. To jest osoba, która niczego się nie boi i ona sobie tą Saszę odpala w najbardziej stresujących momentach. I ty zrób dokładnie to samo. Stwórz sobie postać, która ma to, czego ty nie masz, która robi coś pomimo strachu i odpalaj sobie tę postać w najbardziej stresujących ciebie momentach. Znajdź też taki symbol, który będziesz mieć, który będziesz, który będzie dla ciebie oznaką, że to jest czas na włączenie tej postaci. Co robił Winston Churchill? On też miał swoje alter ego. On miał swoje kapelusze. A, Marty, a Martin Luther King, wiesz co robił? On zakładał okulary. Zawsze wtedy, kiedy zakładał okulary, czuł, że jest bardziej poważany u innych ludzi.